H R Forecast, witam ponownie. Dziś porozmawiamy o tym, jak weryfikować umiejętności twarde, techniczne kandydatów. Załóżmy, że menadżer zleca Wam kolejną rekrutację. Tym razem nie jest to rekrutacja do H R-u, bo tam wiecie, co robić, tylko rekrutacja do innego działu. Wiadomo, że nikt nie jest alfą i omegą, nawet H R, i nie jest w stanie dokładnie zweryfikować umiejętności, e, kandydatów niezależnie od działu. Tutaj warto poprzeć się pomocą swojego zespołu. Zachęcam bardzo mocno do zapraszania do roli H R, e, hiring managera osoby z zespołu, do którego będziesz rekrutować, tylko nie przełożonego. Osoby z zespołu, w której dana osoba będzie pracować. Przynosi to tak naprawdę szereg korzyści wszystkim uczestnikom procesu. Bo z jednej strony jesteś ty i będziesz mieć pewność, że kandydat został prawidłowo zweryfikowany, jeżeli chodzi o umiejętności. Kandydat będzie miał możliwość poznania potencjalnego przyszłego kolegi lub koleżanki z pracy i sprawdzenia, czy jest po prostu chemia. Oprócz tego też będzie się czuł dużo bardziej swobodnie, niż gdyby oceniał go potencjalny przyszły przełożony, bo to dodatkowy czynnik, e, stresogenny. Natomiast osoba z Twojego zespołu, którą wybierzesz, oprócz tego, że również będzie mogła sprawdzić, czy ta chemia jest, e, będzie też czuła, że ma prawdziwy wpływ na budowanie zespołu. Jeżeli rekrutacja będzie, e, udana, e, to będzie też miała to poczucie satysfakcji, że dołożyła swoją, e, cegiełkę, e, do tego, że zespół się powiększył o świetnego nowego pracownika. Teraz, kiedy już masz pomoc, co dalej? Jak to zrobić od strony praktycznej? Są osoby, które wolą sobie porozmawiać, ale są też osoby, e, które to stresuje i tak naprawdę dużo swobodniej czu-, czują się we własnym domu, realizując konkretne zadania, które będą oceniane. My na przykład zdecydowaliśmy się dać naszym kandydatom wybór. Mogą wybierać między zaawansowaną rozmową techniczną a samodzielnym wykonaniem zadania. Jeśli decydują się, e, na rozmowę techniczną, otrzymują od nas wcześniej pytania, żeby mogli się przygotować. Natomiast jeżeli wybierają zadanie, mają określony czas na jego wykonanie i faktycznie, e, jakby jakość wykonania tego zadania jest oceniana przez członków przyszłego zespołu.
Zdajemy sobie też sprawę z tego, że wykonanie zadania wymaga czasami nawet kilku godzin pracy. Jest to czas wolny, bądź też czas, który mogliby poświęcić na jakieś dodatkowe projekty. Dlatego zdecydowaliśmy, że każda osoba, którą zaprosimy do etapu, którą jest zadanie, a następnie ona to zadanie dostarczy, niezależnie od tego, czy po realizacji zadania zakwalifikuje się na kolejny etap, czy też nie, rekompensujemy ten czas poświęcony na realiza-, realizację zadania poprzez voucher do Empiku na kwotę dwieście złotych. Sprawdza się to świetnie, polecam. Dodam też jako ciekawostkę, że w przypadku stanowisk I T, jeżeli dajemy wybór, zadanie lub rozmowa techniczna, zadanie jest wybierane przez około czterdzieści procent kandydatów. Jeśli nie masz zasobów, czasu, jest to zupełnie nowe stanowisko, więc nikt nie może Ci pomóc w weryfikacji umiejętności kandydata, możesz tak naprawdę wesprzeć się zewnętrznymi rozwiązaniami. Tutaj w przypadku programistów, deweloperów mogę polecić na przykład DevSkillera. Jeśli masz jakieś alternatywne, kreatywne pomysły, proszę podziel się w komentarzu, chętnie przeczytam.